Pięć do jednego. Wspaniała atmosfera na trybunach. Jest, jest, jest! Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Dzień dobry, witamy Państwa po raz ostatni w tym roku ze stadionu Mosiru. siedemnasta kolejka spotkań drugiej ligi piłkarskiej. Zielonogórska Lechia Polmozbyt podejmuje Wartę Poznań. Warta Poznań to spadkowicz Ekstraklasy. W ubiegłym sezonie poznaniacy zaznali goryczy spadku do drugiej ligi i w tym sezonie występują właśnie w rozgrywkach pierwszej grupy drugiej ligi. Warta Poznań to bardzo utytułowany klub, założony w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, barwy biało-zielone. E, oglądając to spotkanie będą Państwo mogli zobaczyć właśnie w tych swoich klubowych barwach dziś e, drużyna Warty Poznań. W Mistrzostwach Polski ta drużyna startuje od samego początku Mistrzostw Polski w piłce nożnej od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Ligę utworzono w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku i już w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, roku ta drużyna także występowała w pierwszej polskiej lidze. Poznaniacy pierwszy tytuł Mistrzów Polski zdobyli w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Później powtórzyli ten sukces w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, kiedy wyłaniano drogą eliminacji pierwszą ligę. W pierwszej lidze następne dwa sezony grali poznaniacy w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, w czterdziestym dziewiątym spadli do drugiej ligi w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Ponowny awans poznaniaków do Ekstraklasy nastąpił w sezonie dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy. Długo poznaniacy w pierwszej lidze miejsca nie zagrzali, bo jak już wspominałem, w ubiegłym roku spadli, spadli w sezonie dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Kolejne lata od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego, sezonu siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dziewięć, poznańska Warta występowała z przerwami w drugiej lidze. Później spadek do trzeciej ligi i poznaniacy awansowali do drugiej ligi w sezonie dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden. No i wspomniany awans po czterdziestu dwóch latach w sezonie dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy. To krótka historia poznańskiego klubu, klubu z, Dol- z Dolnej Wildy, poznańskiego klubu niezwykle utytułowanego, wielu reprezentantów Polski. Dziś tutaj na stadionie przy ulicy Sulechowskiej oglądamy jednego z nich, gracza e, poznańskiego Lecha, ale teraz występującego właśnie w poznańskiej Warcie, Czesława Jakołcewicza. Pierwsza połowa spotkania zakończyła się remisem jeden do jednego, a o przebiegu pierwszych czterdziestu pięciu minut tradycyjnie Marian Rzeźniewski.
Trzecia minuta spotkania. Pierwszy rzut rożny meczu. Dośrodkowanie Czerniawskiego. Wyskoczył Krzysztof Jutrzenka. Celne uderzenie głową, lecz skutecznie interweniuje Arkadiusz Onyszko. Później było kilka minut niezbyt składnych akcji z obu stron i oto nastąpiła jedenasta minuta meczu. Na lewej stronie obrońcami zamieszał w swoim stylu Korszun. Dokładnie dośrodkował, wyskoczył w górę Mariusz Garbula. Piękna główka i jeden do zera dla Lechii Polmozbyt. To była znakomita akcja naszej drużyny. Niestety radość zielonogórzan nie trwała długo. Trzynasta minuta spotkania. Znakomita akcja Sławomira Pawelca, który przeszedł kilku naszych zawodników, wdarł się na pole karne i Mariusz Gumienny nie widział innego sposobu na powstrzymanie tego piłkarza jak faul. Arbiter Grzesiczek bez wahania podyktował jedenastkę, której egzekutorem był sam poszkodowany. Pewny strzał, zmylony Robert Kitowicz i jeden do jednego. Na szczęście zielonogórzanie nie zdeprymowali się takim obrotem sprawy. Już dwie minuty później Lechia stworzyła groźną sytuację pod bramką Onyszki. Było spore zamieszanie, jednak bramkarz gości i obrońcy tej drużyny wyszli no, z tej sytuacji obronną ręką. Dwudziesta ósma minuta meczu. Rzut wolny po faulu na Marku Czerniawskim, egzekutorem sam poszkodowany. Wrzutka na pole karne, celna główka Jutrzenki, lecz Onyszko nie dał się zaskoczyć. I kolejna akcja, trzydziesta minuta. Akcja drużyny gości, dośrodkowanie na pole karne, nie sięgnął piłki głową Gnatowicz, napastnik gości minął wybiegającego Kitowicza. Na szczęście nasi obrońcy zdołali piłkę wybić na róg. Napór gości trwał kilkadziesiąt sekund później, po raz kolejny było groźnie pod naszą bramką. Jakim cudem wybił tę piłkę Robert Kitowicz, wie tylko on sam. Minuta później kolejna groźna sytuacja stworzona przez Wartę. Kilkudziesięciometrowy rajd Waldemara Przysiudy, potężny strzał tego zawodnika z kilkunastu metrów i kolejny raz znakomicie zachował się Robert Kitowicz. czterdziesta druga minuta meczu. Ładna indywidualna akcja Piotra Janczylika, który minął slalomem kilku poznaniaków. Podanie tego zawodnika do Zycha, soczysty strzał naszego pomocnika, niestety niecelny. Minutę później akcja Zielonogórzan, po której mogło być dwa do jednego. Tym razem akcja Marka Czerniawskiego, który idealnie obsłużył Korszuna. Ten bez namysłu strzelił i tylko poprzeczka uratowała gości przed utratą bramki. Szkoda. Zacięta walka o każdą piłkę trwała do końca pierwszej połowy, jednak wynik nie uległ już zmianie. Dobry mecz, żywe tempo, a mamy nadzieję, że w drugiej części gry będzie jeszcze ciekawiej.
Krótko o składach obu ekip. Drużyna gości Warta Poznań w bramce Arkadiusz Onyszko, z dwójką Sławomir Konkiewicz, z trójką Mariusz Szefler, z czwórką Adam Wolniewicz, z piątką Czesław Jakołcewicz, z szóstką Dariusz Kofnyc, z siódemką Krzysztof Piskuła, z ósemką Tomasz Rybarczyk, z dziewiątką Sławomir Pawelec, kapitan drużyny Warty Poznań, z dziesiątką Waldemar Przysiuda i z jedenastką Mirosław Iwan. Trenerem drużyny poznańskiej Warty jest Włodzimierz Jakubowski. Zielonogórzanie dziś w następującym zestawieniu: z jedynką Robert Kitowicz, z dwójką Piotr Janczylik, z trójką Mariusz Gumienny, z czwórką Wojciech Winograd, z piątką Wojciech Pochylski, z szóstką Krzysztof Jutrzenka, Z siódemką kapitan drużyny zielonogórskiej Krzysztof Gnatowicz, z ósemką Marek Czerniawski, z dziewiątką Zbigniew Korszun, z dziesiątką Mariusz Garbula i z jedenastką Rafał Zych. Sędziowie z O K S-u Katowice, jako główny Stanisław Grzesiczek, jako liniowi Jacek Kołodziej i Henryk Cyl.
Przyjął piłkę Rafał Zych. Dobrze, do Marka Czerniawskiego, nie ma spalonego. Jest okazja do dośrodkowania. Ach, jakżeż odbił tą piłkę Onyszko po uderzeniu Garbuli. Wiedział Jutrzenka z Zychem, który z nich ma dojść do tej piłki, a teraz znakomita sytuacja, Jutrzenka. Ach, no jednak co doświadczenie, to doświadczenie. Wystawił we właściwym momencie nogę Jakołcewicz, ale jeszcze Zielonogórzanie, Zych. I niewiele brakowało, proszę państwa.
O, ładne podanie teraz Pochylskiego do Marka Czerniawskiego. Marek Czerniawski. Przed nim jeden Poznaniak, Marek Czerniawski. Dośrodkowanie, znakomicie tam wchodził teraz Mariusz Garbula, ale nie dosięgnął głową tej piłki.
I Zielonogórzanie.
Teraz próbują odciąć od podania Zielonogórzan Poznaniacy. Nie był zdecydowany Kitowicz, czy wyjść do tej piłki, czy nie. Teraz Przysiuda, Przysiuda w indywidualnej akcji do Kofnyta. Kofnyt, dośrodkowanie, główka. No i poprzeczka.
Teraz
Wysoko wyskoczył. No proszę Państwa, Zielonogórzanie wrócili teraz z dalekiej podróży.
sporo naszych piłkarzy, wszyscy zawodnicy Warty Poznań. I szkoda, minął się Korszun, jeszcze uderzył ten zawodnik, ale no, zahaczył nogą o ziemię.
Już wydaje się, że jednak poznaniacy grają na utrzymanie tego wyniku remisowego albo powoli, powoli opadają z sił. Krzysztof Jutrzenka. No nie ma do kogo wyrzucić tej piłki. Do Janczylika. Nieporozumienie. Janczylik. Jest! Jest! Proszę Państwa! Dwa razy poprawiał Janczylik. Błąd, błąd obrony poznańskiej. Błąd Arkadiusza Onyszki i Sławomira Konkiewicza. Słyszą Państwo ogromną radość na czternaście minut przed zakończeniem tego spotkania. Piotr Janczylik zdobywa bramkę. Lechia Polmozbyt prowadzi z Wartą Poznań dwa do jednego. Zamieszanie na polu karnym drużyny Warty Poznań. Daleki rzut Krzysztofa Jutrzenki. Raz uderzył e, Janczylik. Nieporozumienie, jeszcze raz powtarzam, pomiędzy e, Arkadiuszem Onyszką a Sławomirem Konkiewiczem, który przeszkodził w interwencji bramkarzowi war- e, poznańskiej Warty. No i w znakomitej sytuacji był Piotr Janczylik, który dziś na pewno zasłużył na ogromne brawa. Bardzo dobrze dzisiaj gra w drużynie zielonogórskiej. No i strzelił bramkę, która daje prowadzenie drużynie Lechii Polmozbyt.
Jeszcze dziesięć minut.
Ciężkiej walki z drużyną Warty Poznań. Znakomite teraz podanie Marka Czerniawskiego do Korszuna. Korszun przy nim dwóch obrońców. Dośrodkowanie, ale nie zorientował się tam Rafał Zych i tylko rzut rożny dla Lechii Polmozbyt.
Lechia, Lechia na trybunach. Potrzebny jest ten gorący doping. No i w tym momencie, proszę Państwa, to o czym marzyli wszyscy tutaj w Zielonej Górze. Lechia Polmozbyt zdobywa trzy punkty w meczu siedemnastej kolejki drugiej ligi, pokonując Wartę Poznań dwa do jednego i Zielonogórzanie z dorobkiem dwudziestu punktów kończą rundę jesienną. Znakomity bilans drużyny zielonogórskiej, znakomita sytuacja wyjściowa, aby, aby osiągnąć ten cel, o którym marzą wszyscy sympatycy futbolu w Zielonej Górze. Utrzymać drugą ligę co najmniej jeden sezon. Kończy się runda jesienna. Zielonogórzanie na zakończenie tej udanej rundy jesiennej, udanego całego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku dla zielonogórskiej piłki pokonuje poznańską Wartę dwa do jednego. Bramki dla drużyny zielonogórskiej zdobyli w jedenastej minucie Mariusz Garbula i w siedemdziesiątej szóstej tą zwycięską Piotr Janczylik. Jedynego gola dla Warty Poznań zdobył w trzynastej minucie z rzutu karnego Sławomir Pawelec. W znakomitych nastrojach żegnamy się z Państwem ze stadionu Mosiru przy ulicy Sulechowskiej, gdzie Lechia Polmozbyt, jeszcze raz powtarzam, po znakomitym spotkaniu pokonała poznańską Wartę dwa do jednego. Dziękujemy, do widzenia.
Pięć do jednego. Wspaniała atmosfera na trybunach. Jest, jest, jest! Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.